Wyobraź sobie, że pracujesz w prężnie rozwijającej się firmie, działającej w wielu lokalizacjach, możliwe, że także za granicą, dla której mobilność jest podstawą efektywnej pracy. Nie musisz sobie tego wyobrażać, bo taka jest Twoja rzeczywistość, tym lepiej dla naszego przykładu. Pomyśl sobie teraz o wprowadzeniu nowej aplikacji na urządzenia mobilne wszystkich pracowników Twojej organizacji. To naprawdę świetna aplikacja. Ma Wam usprawnić cały wyjątkowo istotny proces, przyspieszyć Waszą pracę i zoptymalizować koszty. Jak ją zainstalujecie? Dział I T umówi się na indywidualne spotkania z użytkownikami smartfonów na miejscu albo nawigując telefonicznie pomoże przeklikać przez wszystkie etapy pobierania i instalacji. Jak myślisz? Ile razy podczas tego procesu padnie legendarne stwierdzenie: no nie, u mnie nie działa? Ile takich urządzeń trzeba będzie przesłać do działu I T, by ten mógł zająć się nimi własnoręcznie? Ile czasu poświęcicie na kompletną instalację aplikacji w całej flocie firmowych urządzeń? Ile moglibyście zyskać, gdyby sprawę można było załatwić zdalnie i w tym samym momencie, bez angażowania posiadacza telefonu? Z rozwiązaniem MobileDeviceManagement to możliwe. M D M, czyli zdalne zarządzanie urządzeniami mobilnymi, to usługa skalowana, czyli taka, która sprawdzi się we flotach kilkunastu, jak i kilku tysięcy urządzeń. W Motorola bazujemy na pełnej wersji systemu Android i dbamy o to, by wszystkie modele, które mogą spełnić minimalne wymagania, posiadały certyfikat Android Enterprise Recommended. Dziś to już czterdzieści modeli. Co to oznacza dla naszych partnerów biznesowych, czyli potencjalnie także dla Twojej dynamicznej i mobilnej firmy? Oznacza to, że wszystkie zagraniczne i polskie rozwiązania M D M stworzone na Androida na smartfonach Motorola będą działać bezpiecznie i bez zakłóceń. A dodatkowo dzięki platformie Android Zero Touch mogą zostać wgrane zdalnie z poziomu administratora dosłownie w tym samym momencie. Wróćmy do naszej wyjątkowej aplikacji. Problemem było jak najszybsze jej zainstalowanie na wszystkich rozproszonych lokalizacyjnie firmowych urządzeniach mobilnych. W naszym słowniku nie ma problemów, są wyzwania. I w Motorola chętnie je podejmujemy. Rozwiązania M D M wdrażane we współpracy z Motorola i na naszych smartfonach to po pierwsze bezpieczeństwo w wielu wymiarach. Użytkownicy smartfonów bywają nieostrożni. Zdarzają się akceptacje regulaminów bez uprzedniego ich przeczytania, nie do końca przemyślane pobrania aplikacji, odruchowe kliknięcia i niemyślenie o konsekwencjach. Z M D M nad tymi kwestiami czuwa administrator, a tym samym zapewnia bezpieczeństwo całej firmie, bo przecież telefon pozostaje w ciągłym kontakcie z siecią korporacyjną. Po drugie, wygoda użytkowania i administrowania. Dział I T nie musi już umawiać się na spotkanie lub telefon z posiadaczem firmowego smartfona. Aktualizację i instalację odpowiednich aplikacji przeprowadza zdalnie, Dzięki możliwości dania dostępu przez panel użytkownika. A użytkownik spokojnie może zająć się pracą. Technologiczne meandry pozostają po stronie I T. I po trzecie, oszczędności. I to na wielu polach. Zaczynając od kosztów logistycznych, a kończąc na czasie pracowników. A do tego oszczędzenie sobie momentów frustracji, gdy efektywna aplikacja już została wybrana, a jeszcze ciągle nie można zacząć z niej korzystać, bo jej zainstalowanie ciągnie się i ciągnie. Kto stoi w miejscu, ten zaczyna się cofać. W Motorola wiemy, jak ważny jest rozwój, dlatego naszym partnerom dajemy możliwość rozwijania się jednocześnie w dowolnych kierunkach, choćby w wielu naraz. Zapewnienie naszym partnerom najlepszych rozwiązań biznesowych to nasza rola. Motorola.
Hello, Moto.